Hola, ¿qué tal? Witam Was na kanale Super Malgosia. Zapraszam do wspólnej nauki zarówno tutaj, jak i na kursach online, a wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dzisiaj mamy drugi filmik, który dotyczy odmiany w czasie Pretérito Indefinido. Przypominam, jest to czas przeszły. Zobaczmy sobie dzisiaj odmianę czasowników regularnych zakończonych na R. Przykładem tutaj jest czasownik comer, czyli jeść, i końcówki są następujące. I z akcentem graficznym, iste, yo, też jest akcent graficzny, tylko że nad o, imos, isteis, jeron. Zobaczmy całą odmianę. Comí, comiste, comió, comimos, comisteis, comieron. A teraz kolejny czasownik, również regularny i zakończony na r, czyli beber, pić. Dodajemy te same końcówki do tematu czasownika i mamy odmianę następującą. Bebí, bebiste, bebió, bebimos, bebisteis, bebieron. Przypomnę, te końcówki doklejamy do tematu czasownika, czyli odcinamy końcówkę r, potem temat mamy i doklejamy te końcówki i tak oczywiście będą się odmieniały wszystkie czasowniki regularne zakończone na R w tym właśnie czasie. Mam nadzieję, że, że pomogłam, że nauczyliście się odmiany albo po prostu sobie ją przećwiczyliście. To już na dzisiaj wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zostawcie łapkę, komentarz i do usłyszenia.